Fit on Trip. Przed zażyciem nie musisz konsultować się ani z lekarzem, ani z farmaceutą, gdyż obejrzenie tego wideo nie skutkuje ubytkami na zdrowiu. Fit on Trip. Nowa seria. Ciekawi ludzie. Ciekawi świata.
No to aktualnie znajdujemy się w Bangkoku, w jednej z takich, można powiedzieć, bogatszych dzielnic, w której postanowiliśmy troszeczkę zaszaleć z tego powodu, że nic innego jak są to nasze ostatnie dni w tym pięknym kraju, jakim jest Tajlandia. Także chciałbym wam pokazać w ogóle budynek, w którym mieszkamy. No to muszę wam powiedzieć, że nie co dzień zdarza mi się spać e, w pokoju z basenem, z widokiem, panoramą na takie coś. Na dodatek w budynku znajduje się siłownia, z której już wczoraj zdążyło mi się w nocy skorzystać. No bo skoro jest siłownia, to czemu z niej nie skorzystać? No to wykorzystując fakt, że jest piękna pogoda, no bo w sumie jaka inna mogła być pogoda w Tajlandii. W Bangkoku jest miliard stopni, świeci słońce, mimo że jest pora deszczowa tak naprawdę. E, pora deszczowa tak się naprawdę zaczęła. E, postanowiliśmy odwiedzić jedno, jedno z ciekawszych miejsc, czyli Ghost Tower, czyli opuszczony budynek, wieżowiec, drapacz chmur, e, do którego podobno wystarczy cieciowi zapłacić dwieście batów, czyli około dwadzieścia złotych za to, żeby nas tam gdzieś tam wpuścił i nie zadzwonił na policję. Ten budynek znajduje się gdzieś tam. Także chodźmy go zobaczyć. Ale zanim tam pójdziemy, cofnijmy się trochę w czasie. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Gospodarka w Tajlandii przechodzi swój złoty wiek, a rynek nieruchomości rozkwita. W ciasnym już mieście pojawia się coraz więcej drapaczy chmur. Coraz piękniejsze, coraz wspanialsze. Ale najlepsze dopiero miało nadejść. Prawdziwą wisienką na torcie miał być Sathorn Unique Tower. Budynek niemalże wyprzedzający swoją epokę. Sathorn Unique Tower miał być niezwykle luksusowym czterdziestodziewięciopiętrowym apartamentowcem, około sześciuset lokali mieszkalnych oraz około pięćdziesiąt o charakterze usługowym. Wszystko miało być tak pięknie. Nadszedł rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Azjatycki kryzys finansowy położył kres marzeniom dewelopera odpowiedzialnego za Sathorn Tower. Porażka była tym bardziej spektakularna, gdyż budowę przerwano w momencie, gdy wieżowiec ukończono już w osiemdziesięciu procentach. Rozpoczęto nawet montaż wyposażenia wnętrz. W części apartamentów na niższych poziomach pojawiły się podłogi i część umeblowania. W łazienkach podłączono armaturę.
Nasza ulica, na której mieszkamy, w sumie wydaje się dosyć spokojna, jak na Bangkok, tak naprawdę. Jest trochę wąska i się często gdzieś tam mijają dwa samochody. Ale zabawne jest to, że za mną widzicie restaurację, która nazywa się e, Cabbage Condoms. I wszystko jest w kształcie kondonów i tak naprawdę wszedłbym tam, zobaczyć, co tam się dzieje. Chodźmy tam. Powiem wam, że mimo tego, że nad, yy, nad restauracją wiszą, można powiedzieć, że użyte, rozciągnięte kondony, to w środku jest, powiem wam, naprawdę uroczo. I nie ma lepszej rzeczy na świecie, w ciepłych krajach, jak wiatrak z chłodnym powiewem mokrej bryzy. Piękna sprawa. Widzicie? Ten to jest rozciągnięty kondon Azjaty, a ten Europejczyka. No ale nie będziemy tutaj jeść. Także zmykamy, bo jeszcze każą nam coś zamówić. <laughs> No, moglibyśmy tak naprawdę zjeść Thai food i troszeczkę, w sensie street food i troszeczkę zaoszczędzić, ale stwierdziliśmy, że jest to nasz pierwszy posiłek dzisiaj, więc zaszalejemy i zjemy sobie w tej knajpie. Dobra, to powiem wam, moi drodzy, że Bangkok w sumie, tak jak miasto, tak jak każde inne, potrafi ująć, urzeknąć każdego z czymś, ale potrafi też również wkurwić. Także ja postaram się wam dzisiaj powiedzieć, co wkurwia mnie w Bangkoku. Pierwsze, o czym myślę, to wszechobecne skutery, których kierowcy mają sobie za nic bezpieczeństwo. Pierdzące tuktuki i mototaksówkarze, którzy zatrzymują wcześniej wspomnianego kierowcę skutera, żeby go podwieźć. Kolejną rzeczą, jaką mnie denerwuje w Bangkoku, to to, że jest tutaj tak piekielnie gorąco, naprawdę. To jest coś niesamowitego, że człowiek siedzi i się poci.
Chociaż nie powiem, bardzo fajny. Oprócz tego gorąca, fajnym rozwiązaniem jest latające metro, które, w którym jest klimatyzacja, ale mimo wszystko też jest kurwa zatłoczone. Naprawdę, w Bangkoku nie ma takiego miejsca, gdzie nie byłoby ludzi. Wszędzie zawsze ktoś jest. Wszędzie samochody, a co za tym idzie, zakorkowane jezdnie. Tłok, smród spalin i wieczny hałas. Naprawdę to Bangkok nie jest takim złym miastem. Tak to tylko, tak się tylko zgrywa. <laughs> My już zajechaliśmy tak naprawdę na, na ten przystanek, na który mieliśmy przyjechać, po to, żeby wejść na ten tak zwany Ghost Tower, czyli bardzo sobie popularny wśród turystów opuszczony, yy, nieużytkowy budynek, drapacz chmur, żeby zobaczyć tak naprawdę, czy, czy warto w ogóle tu przyjechać. Także to byśmy chcieli wam pokazać. On ogólnie z dołu wygląda w taki sposób. Idziemy właśnie w tamtym kierunku. Ta, tamten budynek. Można powiedzieć, że trochę się włamać specjalnie dla was i opowiedzieć, jak w ogóle tam wejść, bo różnie ludzie piszą. Znaleźliśmy wejście. Stoi sobie tutaj taki pan ciciowy i żąda od nas pięćset batów, czyli jakieś pięćdziesiąt dolców za osobę. Fu, pięć, Jezu, jakich dolców, co ja w ogóle gadam? Chodzi bardziej pięćdziesiąt złotych za osobę, za wejście tutaj.
You up, you know, looking photo, you looking photo outside. Ah,
Aha.
Jeszcze.
you look big boss see you look you five minutes come here for police, no good.
Ah, not here, not here.
No look, ah, you outside.
Just there.
Ah, okay.
Okay, because boss is watching.
One hour.
Mhm. No i wydaje mi się, że troszeczkę to już pod turystów zrobione specjalnie pod zdjęcia, bo nie wiem, czy ktoś to tu przyniósł, czy oni zrobili to specjalnie, ale kible naprawdę ciekawie wygląda- kible naprawdę ciekawie wyglądają. Kurde, szkoda, że, że winda nie działa. <laughs> No to w sumie nie jesteśmy sami, bo jeszcze jesteśmy z taką jedną parą. Razem, we are from Russia. Yeah. <laughs> We are from Poland. <laughs> No, to mamy w sumie towarzystwo, będzie trochę raźniej. Jest troszeczkę na przypale, w ogóle oni strasznie się martwią o to, żeby nikt nas tak naprawdę nie widział. No ale ciężko nie zauważyć czwórki ludzi siedzących na szczycie opuszczonego budynku.
I powiem wam, że naprawdę co piętro można spotkać tutaj fajne, <laughs> niektóre nie fajne, jedne fajniejsze i drugie gorsze e, napisy naścienne, jakieś takie bazgroły graffiti, które naprawdę niekiedy doprowadzają mnie do śmiechu. Kurczę, blade, moi drodzy, powiem wam, że wyobraźcie sobie, że teraz tutaj, w tym miejscu, w tych korytarzach chodzą duchy wszystkich korposzczurów, którzy tutaj pracowali i cały czas gdzieś tutaj chodzą i pracują. Chodzą i pracują, bo nie wiedzą, kiedy skończy się ich praca, ponieważ to jest ich przeznaczenie. Tak wygląda korpo. Pracując w korpo, umierając w korpo, twoja dusza już zawsze będzie w korporacji. Nawet jeżeli twoje biuro wyniszczeje, jeżeli umrzesz, to wciąż będziesz pracował, pracował, walczył o sukces, dążył do celu. Tak to wszystko będzie wyglądać. Dokładnie tak. Pamiętam w ogóle, że oglądałem kiedyś stąd e, relacje właśnie jakichś dwóch Rusków, którzy wchodzili na to gówno i się podciągali na nim. Nie to, że ja się nie podciągnę, ale chyba wolę sobie zaoszczędzić. No to weszliśmy na ostatnie piętro opuszczonego wieżowca w Bangkoku. Tak wygląda. Piękny widok. Rosyjski kolega próbuje wejść jeszcze wyżej. No moi drodzy, powiem wam, że niesamowite uczucie wejść do takiego obiektu. Powiem wam, że takie odrobinka takiej grozy, troszeczkę takiej niepewności z tego powodu, że naprawdę strasznie dużo było momentów, gdzie prawie wpadliśmy w dziurę, bo było zwyczajnie ciemno. Tam oczywiście barierek żadnych nie ma, więc można sobie zrobić krzywdę. Nikogo, broń Boże, nie namawiam, żeby przychodził do takiego miejsca, ale warto.
Mówię wam, niektórzy mówią, że dwieście batów się płaci, my zapłaciliśmy pięćset. No ale to pewnie z tego powodu, że ziomki, którzy z nami byli, nie chcieli się za bardzo targować, a ja też jakoś przed, przed szereg nie, nie wychodziłem. No nic, no wyszło jak wyszło, no trudno, nic się nie stało, wrażenie naprawdę niesamowite. Polecam wam przejść przez każde piętro, poglądać napisy naścienne, tak jak wam wspomniałem wcześniej. No i co, no i fajne fotki, nie? No tymczasem my kończymy dzisiejszy dzień na spokojnie, idziemy sobie coś zjeść. Idę sobie jeszcze chwilę potrenować, skorzystać z siłowni, którą mam w pokoju. I, i powolutku będziemy już jutro kupować pamiątki, będziemy zbierać rzeczy i powolutku uderzamy ogarnąć tą mordę do Polski. Także dzięki wielkie, że byliście ze mną, że byliście przez całą tą podróż, kurczę, z nami, że oglądaliście, że byliście, kurczę, mentalnie, czułem waszą energię. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym kraju.